Kontaktowany na kaszlu.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer w dzisiejszym hashtag siódmym odcinku z gry Doomsday Last Survivors. Nagram dla was właśnie tą grę i może uratujemy życie mojej ulubionej Peggy, naprawimy jakieś domki, ale to będzie oczywiście premiera tego odcinka, powiedzmy po moim live'ie dopiero, bo nie wiem, ile czasu mi się uda wszystko cokolwiek zrobić. Czy zdążę, czy będzie wszystko ok i takie tam. To wszystko trzeba będzie tutaj porobić, bo ta fabuła będzie bardzo długa, widzowie, więc to będzie długo odcinków i będę musiał porobić misje swoje, pouzupełnić wszystkie braki czegoś tam, jakichś sprzętów, narzędzi i takie tam. Będę musiał po prostu się skupić na swoich zadaniach, żeby uratować Peggy. Przez to, że w drugim odcinku została ugryziona przez tego zombijaka, to ja ją teraz muszę uratować niestety. I jeszcze przy okazji pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I ci, którzy zostali przeze mnie pozdrowieni. Dobra, już widać, wszystko się zaczyna od nowa. Climb. Teraz tutaj coś się ogarniemy. Tutaj climb, odbieram se to. Jeszcze tutaj. Dużo nagród przy okazji tego survivalowego przetrwania będę musiał odebrać. Ale sporo tego będzie tutaj niestety. Niestety widzowie, tutaj będzie sporo tego survivalowego przetrwania. Dobra, jak tu wyjść z tego?
Bez cukru. Naturset to wyrób medyczny, który leczy podrażnienia, łagodzi ból, nawilża gardło.
Chyba tak.
Ty wiesz, co dobre.
A tutaj jest X, zapomniałem sprawdzić. Proszę bardzo, wszystko jest dobrze ustawione zgodnie z planem. Teraz wszystko tutaj ustawiam. Raz, dwa. Co tutaj jest za darmo? A, ta skrzynka. Zapomniałem, że mam na nią spojrzeć. Tu ta skrzynka jest też za darmo, to też se ją weźmiemy. Event Center.
Dookoła pełno wirusów, a ja martwię się o moją odporność.
Bloody. Draft za darmo. Kupmy ją sobie za darmo.
Askorbita, witaminę W dodatku więc mam pewność, że działa.
Odbierzmy sobie to coś. Resztę jakoś nie dam rady, ale tutaj te nagrody z przyjemnością mogę odebrać. Proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę bardzo. Wszystkie znaczniki i misje odznaczam.
Dobra, personel. Nic tutaj nie widzę, świetnie. Alianse. Gift. Te. Wszystko ok. Kolaboracja. Kolaboracja lepszego poziomu. Nie została zakwalifikowana. Więc tutaj na razie nic takiego nie ma do ulepszenia. To sobie stąd wyjdziemy, ale w bugu już na pewno coś oznaczę. I proszę bardzo, jest git. Tutaj takie coś co robię. Misja, proszę bardzo. Kolejny bug. New. Dobra. Szukamy tych zombiaków. Mogę tutaj, a tutaj. Wystarczy tylko nacisnąć. I tylko tutaj heal. Chyba już mają gotową szczepionkę. Level, lepszy level, proszę bardzo. Ale i tak trzeba będzie tutaj i tak dać, i tak dać, proszę bardzo. Dobra, dobra. Może wyleweluję. Te, chyba to o to chodzi. Jeszcze tarczę trzeba ulepszyć. Terrain. Ta, terrain. I dalej terrain. I jeszcze coś? A, chyba już wszystko. Proszę bardzo. Chyba trzeba będzie jeszcze coś zrobić. Nagrody i tak są odebrane, to tu jest git. Konstrukcja dobrze działa. Czy mogę pokonać jakieś zombie?
Chill. Dalej potrzebujemy czegoś do naprawienia tej apteki. Rekonstrukcja? Nie. Wylewelować tylko jedynie mogę. Wejdziemy sobie teraz tutaj. Posłuchamy sobie krótkiej historii. Na razie nic tutaj nie widzę.
Przed przerwą. Miłosz, robiąc zakupy, dostrzega mężczyznę, który chce ukraść piwo.
Proszę bardzo. A tu? Tak, jest takie coś.
Natychmiast interweniuje, czym wzbudza podziw ekspedientki. Po wyjściu ze sklepu zauważa furgonetkę, która parkuje na miejscu w zakresie niepełnosprawnych.
Proszę, monety VIP-owskie są już odblokowane.
Kiedy chce zwrócić uwagę kierowcy, ten natychmiast odjeżdża i prawie potrąca policjanta. Po przyjściu na komendę Bachleda prosi dyżurnego, by ustalił, do kogo należy pojazd. Razem z Szymonem jadą do firmy transportowej, a po chwili podjeżdża tam poszukiwany pojazd.
Dobra. To tutaj.
Kierowca przeprasza i przyjmuje mandat.
To tutaj, to tu. Tu.
Na komendę przychodzi kobieta, która chce zgłosić zaginięcie męża.
Wszystko podznaczać trzeba. No i proszę bardzo.
Okazuje się, że jest zatrudniony w firmie transportowej, z której policjanci właśnie wrócili.
Raz, dwa. Zadanie wykonane. Proszę bardzo. Kolejny młotek. Trzeba tutaj. I tak trzeba będzie tutaj wszystko wylewelować.
Musi pan się zastanowić, czy mąż jakoś ostatnie dni zachowywał się jakoś dziwnie.
Tutaj już i tak nic byśmy nie zrobili. To i tak
Schodził ostatnio jakiś taki zamyślony.
nie pozostanie nam nic innego, jak tylko ulepszać.
Pracy muszę się rozmówić.
Żebym tylko raz ją uratował, to by było dobrze.
Próbowałam dopytać, ale zupełnie. Może jak to w pracy, że kłopoty. Chyba nie chciał mi powiedzieć.
Hips. Dalej potrzebuję tej strzykawki.
Pan jakiś pojazd, nie wiem, służbowy?
Nie, nie, nie. Od 15 lat, odkąd jesteśmy razem.
Jeszcze trochę tu pozostaniemy, widzowie.
Zawsze wiedziałam, gdzie jest, co robi.
Ta strzykawka może być gdzieś daleko, daleko.
Panowie, mój mąż od 5 lat.
O! Kolekcję pomidorów trzeba uprzątnąć.
Staram się wszystko ciągnąć.
Mam 130 i półka pomidorów, więc tutaj jest już git.
Widzicie, że ja jestem dlaczego. Dobra, Szymonek mnie pomaga.
Konstrukcje, belki nośne i takie tam.
To ciągle jakiś problemy.
Trzeba wszystko będzie poukładać w całość.
Jak nie ciągu problemy z pieniędzmi, to ja jestem chora.
Dobra, to jest git.
Zrobimy co w naszej mocy. A ma pan jakieś aktualne zdjęcie męża?
Konstrukcja. Wundel Solidars on the in the hospital.
To mogłoby nam w poszukiwaniu.
Mam kilka w telefonie.
Czy jest już coś do uleczenia cię, dziewczynko? Jeszcze nie. Dobra. Heal. Dalej potrzebują tej szczepionki.
Konstrukcja. Na razie tylko konstrukcję mogę tutaj robić. Te klejnoty czy tam diamenty będę potrzebował do czegoś. Więc na razie w tej grze jeszcze to trochę se pozostaniemy. Lepsza ranga i lepsze wszystko musi być niestety.
Ten u nas nie pracuje. Jego żona twierdzi, że pracuje w waszej firmie. Nie, nie znam człowieka. Pierwszy raz go na oczy widzę.
Dobra.
No, znam swoich pracowników. A to dziwne, bo jego żona właśnie podała nam adres waszej firmy. To pewnie się pomyliła, albo mąż ją oszukuje.
Level.
No tak naprawdę nie wiem, no ale dlaczego szukacie, to popatrzcie.
Speedrun.
To akurat tajemnica śledztwa. Dobrze, w takim razie możemy udostępnić listę wszystkich swoich pracowników?
Hospital. Chyba to o to chodziło.
Jasne, jasne, oczywiście.
Lepsza konstrukcja, tym lepsze zarobki.
Poproszę zarejestrowaną na tę listę. Zresztą zobaczycie sami, nie ma waszego podpisu żadnego na tej liście.
Może być. Ale my musimy bardziej odbudować tą wioskę jakby co, bo ludzie nie będą mieli gdzie mieszkać wtedy.
Zapraszam do biura. Dziś minister przekazaliśmy dyżurnemu. Tomasz miał rację. Na liście nie figurował Tomasz Mazanek. Żona zaginionego wprowadziła nas w błąd.
O, przykro mi, dziewczynko, że taki los cię spotkał.
Może to jej mąż ją okłamał. Mnie zastanawiało zachowanie szefa. Był spięty, chyba rozpoznał Mazanka na zdjęciu, ale poza wrażeniem nie miałem na to żadnego dowodu.
Dobra, tu nie ma. Infa też żadnego nie ma.
Tymczasem Krzysztof Zapała wraz z Matyldą i swoim przyjacielem Bartoszem przygotowują się do popołudniowego nagrania w telewizji, w którym ma wziąć udział Sebastian, jego były wychowawca z domu dziecka.
Dobra. Szybko naciskam.
No, czyli jak wiemy, Sebastian teraz robi w polityce, więc na wizji pewnie będzie się pilnował. Wrażenie to on zawsze potrafił robić.
Dalej nic.
Właściwie dlaczego on tam nie?
Dobra, jeszcze coś tutaj zrobię i spadam stąd.
Jest tylko załatwia wejście na plan.
Moja kumpela jeszcze zwycięstwa jest tam
Trzeba było coś zrobić, żeby wyspeedrunować.
A ja? To
Jest w końcu coś.
Słuchajcie, to ważne. Przygotowania do programu trwają długo, ale wy na samą akcję będziecie mieć zaledwie kilka minut.
W końcu coś to trafiłem, dobrze. To już ma szósty level, szpital ma szósty level, więc bardzo dobrze.
Teraz albo nigdy.
Konstrukcja coraz lepiej się układa.
Dzisiejszej akcji.
Proszę bardzo.
Przestępcą, złodziejem?
I teraz tylko będzie lepiej.
A tak mnie pani pozna, to pewnie bogata będę.
Tak? Nie mogę pani pomóc?
Nie właśnie sprawie
Dorota, może zaprosimy panią do siebie, co?
Dobra, tyle tu tych ludzi jest, że
Jasne, ale
Nie, dziękuję ślicznie, lepiej spokojnie rozmawiać.
wszystko teraz trzeba wyspeedrunować dla nich i ulepszyć. Dobra. Speedrun.
To jak mogę pani pomóc?
Jeszcze jeden młotek.
No więc pamięta pan tego pijaczka?
Lepszy level.
Boję się, że chce się na mnie zemścić.
No ale dlaczego? Przecież on nic takiego złego nie zrobił, po prostu zapłacił za te piwa, prawda?
Proszę bardzo.
No tak, ale to pan to sprawił, że zapłacił. Źle go pan nastraszył.
Proszę bardzo.
No wie pani co, no nie przesadzają aż tak.
Back.
Tak czy inaczej, reasumując, potrzebuję pana ochrony.
Jak to mojej ochrony? Że jak?
No bo wie pan, on cały dzień dzisiaj przesiadywał przed sklepem.
Wszystko tutaj trzeba i tak wyspeedrunować.
Wgapiał się w szybę, to znaczy we mnie się wgapiał. Ja się boję, że on chce się na mnie zemścić za to, że miał do czynienia z policją.
No ale wie pani, on przecież nie wie, że ja jestem policją.
Lepszy level.
No ale pewnie się domyślił.
No ale w takich przypadkach
Siermiężny młotek potrzebny
policja nie daje ochrony.
Dalej zagrożone jest moje życie?
będzie. Proszę bardzo, to na 2 minuty. Jeszcze jeden młotek został.
Wie pani co, no, po tym wgapianiu się w panią to ten człowiek może naprawdę
Ponad 800 diamentów mam.
Na razie. Wszystko może się zdarzyć.
To mi nie robi to żadnej różnicy.
To zrobimy tak.
Train. Proszę bardzo.
Jeżeli ten mężczyzna jeszcze raz się u pani pojawi i będzie pani czuła zagrożenie, to proszę zadzwonić na 112 albo na 997, wtedy patrol przyjedzie, dobrze?
I teraz młotek. Speedrun.
Ale po co mamy ten patrol fatygować? Wszystko trzeba po prostu od nowa tłumaczyć.
Proszę bardzo. Jeszcze raz speedrun.
Przecież pan się nim zajmuje.
Dobra, wszystko widać tutaj ogarnięte.
Wie pan co, zróbmy tak. Niech mi pan da swój numer telefonu. Jak się coś złego będzie działo, to ja do pana zadzwonię bezpośrednio. Dobrze, panie Miłoszu?
Dobra. Tu git, tu git. Widać, nie chce się ta dziewczynka odblokować.
Naprawdę ważna sprawa.
No dobrze, proszę.
Kurde, co tutaj trzeba zrobić, żeby odblokować tą dziewczynkę i dostęp do niej.
Dziękuję. Tak ode mnie to dla pana, to energetyk i na pewno doda panu więcej siły.
Dobrze, no dziękuję, no nie trzeba było, ale...
Trzeba, trzeba, naprawdę.
Dobrze, to ja panią może odprowadzę do wyjścia, dobrze?
Dobrze, dziękuję.
Instant, proszę bardzo. Coraz lepiej.
Proszę. Do widzenia.
Do widzenia.
8 minut tym razem dajemy. Jedna misja, proszę bardzo.
Cześć, mógłbyś sprawdzić mi pewną osobę? Katarzyna Makowska.
3 na 9.
Super, dobra, szczegóły wyślę ci mailem, okej?
No. Dobra, dzięki.
Hospital.
Będziemy w kontakcie.
Tak, takie duże, a cukru to tylko odrobinę.
Ja pierniczę.
Takie były zdrowe.
Nie da się tutaj tego wyspeedrunować, czy co?
To co, może obiad, co? Bo ten energetyk ci nie wystarczy na cały dzień.
Kurde, szkoda.
Mileny, nie?
Szkoda mi tego.
Dobra, chodźmy.
Nie martw się, jakoś cię uratuję. Jakoś cię uratuję, nie przejmuj się, wszystko będzie dobrze.
Pół taka była akcja w tym poranku w sklepie. Że stałeś jej bohaterem w sklepie. A tam bohaterem.
Nieraz takie warzywne spaghetti zrobię, to też takie wleję i ze dwie łyżeczki koncentratu i takie pyszne jak nie wiem.
Tak, słucham. Pani Milena budzisz? Naprawdę? Dobrze, zaraz przyjedzie patrol, proszę pani, tak.
No.
Tak? Dobrze, ja przyjadę, tak. Tak, już jedziemy.
Buff.
Tak. Już jedziemy, tak.
Buffa nie mogę.
Twierdzi, że ten chłopek ją napadł i boi się, że znowu do niej wróci.
Skin.
Jedziemy, tak.
Lepszy skin mogę? Też nie. Level.
Tak, żeby taki kolor był lepszy.
Level. Tu mogę, tak, to mogę.
Wie pan, zatrzymał się tutaj Co jest? Ten facet ze sklepu, o którym mówiła pani Milena.
Chyba dalej nie mogę.
Ale go rozpoznałaś, że pani Mileny. To nie. Bo on nie ma makijażu ani fryzury podczas salonu.
Chyba mogę już ją uleczyć.
Dzień dobry, Kolega, gdzie się pan tak A pan policji?
Nie, nadal nie mogę. Trudno, leczenie dokończymy w następnym odcinku, ale i tak jestem jej osobistym bohaterem, widzowie.
Tak, a ja nie wiedziałem, ja za piwka zapłaciłem. Jak się pan nazywa? Nazywam się Władek Gałecki. Ma pan jakieś dokumenty?
Pomagam jej, żeby się uleczyła.
No, jakieś tam mam jakieś dokumenty, zaraz, moment.
Jakby co.
Pamięta mój biedny rower.
Tutaj nic nie mogę co robić.
Tak naprawdę to już się
Jeszcze mogę odbudować to.
Bo już do końca marca
Proszę bardzo.
Pan No ja zapłaciłem się tam w sklepie browary. Proszę pana, tyle, że tutaj się nie rozchodzi o te piwka.
Proszę bardzo.
Doigrał się pan. Dlaczego pan zaatakował niespodziankę? Ja?
Jeszcze tutaj level.
Spodzienkę? Ja nigdy piwkiem we mnie dotknął.
Ulepszyć level trzeba.
Tak? To co pan robił rano? A siedziałem sobie z kolegami, piliśmy piwko po prostu.
Być ten
No. I co, jak się dzisiaj rano widzieliśmy, to jak pan to nie był pan w sklepie?
Proszę bardzo.
Żony nie było w ogóle w sklepie, cały czas sobie z kolegami tam pijemy. Bo koledzy tam zostali, jeszcze dopijają sobie, a ja chciałem do domu pójść, bo jest zimno po prostu.
Warfarę? Nie wiem, co to znaczy, ale na pewno nie dla mnie.
Koledzy, z którymi pan Rzekomo pił od 2 godzin.
Tak, to już jest gotowe. To chyba o to chodziło.
Poproszę, pokaź numer.
Lepszy level na 10 minut. Proszę bardzo. Misję jakąś trzeba odebrać. I to by było na dziś i tyle na tym moim filmiku.
Przepytani koledzy pana Tomka dali nam
Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z gry Doomsday Last Survivors na premierę po moim live'ie, to wiecie co robić.
Rzeczywiście napadł na panią Milenę.
Dawajcie mi łapkę w górę, jak nie to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej. Albo nie, wiecie co?
Może pani opowiedzieć, co zrobił?
Czekajcie, jeszcze nie koniec filmiku. Jeszcze nie koniec filmiku, bo tutaj możemy pokonać zombiaków. To tutaj właśnie misja mi wybiła, a zaraz potem pewnie będzie koniec.
Też się teraz.
Więc lecimy.
Powiedział, widziałam.
Kiedy to było?
No teraz, przed chwilą, pewnie zobaczył pana po drodze i powiał.
To bardzo ciekawe, co pani mówi.
Panie Januszu, to nie właśnie jest pani.
No co się dzieje? Nie mogę tego otworzyć.
Panu, ja potrzebuję ochrony.
Proszę pani, ale to jest naprawdę gwałt pani.
Wierzysz w gwałt?
Wie pani co, tego pana nie mogło być tutaj przed chwilą, gdyż kilka chwil temu widzieliśmy go wyjmujące stąd. Rozmawialiśmy z nim i twierdził, że on pani nie nachodził.
Tak?
Wiecie co, ja widziałem kamerę pod sklepem.
Nie, to chyba nie o to chodzi. Ta, to chyba ostatnie. I tak tego nie zobaczę. Ale pewnie będzie wygrana.
Dlaczego pani to zrobiła?
Nie, nie będzie wygranej jakiś tym. A może będzie?
Pani, nie powinna pani wzywać policji, jeżeli się nic nie stało. A poza tym
Chyba będzie wygrana.
ja jestem zwyczajny chłopak po prostu. Góral.
Auto.
Widzi pani służba woda.
I szybka wygrana. Mimo że nie widziałem, co się dzieje, to i tak szybka wygrana. Confirm.
Ty góral, a może jeszcze do mnie wrócisz i dasz szansę, co?
Ta.
Wiesz?
To chyba o to chodziło.
Zapomniałbyś o paczce? Szymon, po pierwsze to kobiety mi teraz nie w głowie, a po drugie, stary, to nie jest śmieszne. Ale to nie jest śmieszne, to jest romantyczne. Tak. Zakochana ekspedientka, no stary. No. 00 do 07.
No i proszę bardzo, to wszystko moja zasługa, że jest teraz i jaki jest. Powinno być tylko lepiej.
Zaraz będziemy.
Proszę bardzo. Wylewelować i tak wyleweluję.
Tak. No, bo ja pamiętam, jak to Witka kupowała i
Proszę bardzo.
Długo jeszcze?
mówię, a ona to robi.
Research.
10 minut szwarujesz mnie tymi ściankami.
Confirm.
Żeby pan się nie świecił na nagraniu.
Głupia pindo! Uważaj, co robisz!
Dobra, cofniemy to tutaj trochę.
Przepraszam, ale przecież nic się nie stało.
Może tobie nic się nie stało, to jesteś na świecie w trzecim świecie.
To i tak, proszę bardzo.
Listek
Jak pan się zachowuje?
Kłócić się będziesz?
I co ty?
Ty lepiej roboty się naucz, bo tutaj pewnie ktoś ci tą robotę załatwi.
No, to to ja już do drugiej.
Proszę, tu jest coraz lepiej. Level lepszy.
Panuj się. Wszystko zepsujesz.
Ale i tak nie będziemy mogli być świadkami tej walki z tymi zombiakami, bo po prostu, bo to niewidoczne i nie będziemy mogli uratować tej dziewczynki.
Kwadrans później policyjni są już na komendzie. Postanawiają wrócić do sprawy zniknięcia mężczyzny, który rano zgłosiła jego żona.
Ale jeszcze ile tutaj tego pozostało, widzowie.
Dobra, jak myślisz? Kto to mógł? Może że pracował w tej firmie, czy jego szef, że pan nie pracował?
Na parę odcinków starczy.
Wiesz co, wydaje mi się, że szef zna prawdę. Chyba już coś tam ma zamknięte.
Dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku.
Chyba nic nie powiedział. Nie wiem, kurde, odkąd
Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z gry Doomsday Last Survivors, to wiecie, co robić.
Przepraszam, jeszcze raz? Ale jeszcze można pogadać z nim, rozejrzeć się po firmie, co ty na to?
Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer.
Patrz, patrz. Starsza pani wyszła na spacer do lasu i przez miasto. A to konkretnie.
No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi.
Znowu facet. O kurde, a mówię No nie, właściwie poszła do lasu i zawróciła, bo się bała. I tyle. Krótko raz?
Trzymajcie się ciepło.
Wyślę wam miasto i jedźcie na miejsce, zabezpieczycie teren.
Cześć i pa.
Kryminalni będą za jakiś czas.
Narka, pa pa. Wyspeedrunuję jeszcze tutaj. Proszę bardzo, coraz lepiej. Instant jest coraz lepszy. 200 jeszcze wydamy, proszę bardzo.
Cały kark pukie i
I to chyba o to chodziło.
bo ja trochę zjem, Krzysiu, a resztę wydzierą.
Kwiaty Rafał.
A kiedyś to chyba
Już chyba wszystko mi umknęło.
Góral, a to mogą być ślady mężczyzny Spójrz, są tutaj, tu, tam dalej, poza ścieżką.
No dobra. To na dziś i tyle. Trzymajcie się ciepło.
Co, rozdzielimy się, co?
Cześć i pa. Narka, pa pa. Elo, elowina widzowie. Miłego dnia wam życzę.
Niech pan tu poczeka, dobrze?
No tak, no bo to trzeba
Góral, chodź tutaj! No? Gdzie?
Myśmy to tak tylko piknikiem
I to tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. Narka widzowie.